Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis 1 lutego 2025 roku. Kochane dzieci, jestem waszą matką i przyszłam z nieba, by zaoferować wam moją miłość. Otwórzcie swe serca i przyjmijcie wolę Pana wobec waszego życia. Nie stójcie z założonymi rękami. Bóg się spieszy. Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie do jutra. Bądźcie czujni. Przeznaczcie część swojego czasu na modlitwę i na słuchanie Słowa Bożego. Szukajcie na pierwszym miejscu tego, co należy do nieba. Nie pozwólcie, by rzeczy tego świata wywołały duchową ślepotę w waszym życiu. Ujrzycie jeszcze wszędzie przerażające rzeczy, bowiem ludzie oderwali się od Stwórcy. Powróćcie, mój Pan was kocha i oczekuje. Dajcie mi swe dłonie, a ja zaprowadzę was do nieba. Odwagi! Po całym bólu przyjdzie dla was wielka radość. Zaufajcie Bożej mocy, a wszystko dobrze się dla was skończy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.